Hej, witajcie. To jest mój pierwszy kask do Chińczyka, który dostałem w promocji. Pewnie kosztuje nawet pięć złotych. A to jest krótki test.
Ciemno tu.
Ciemno?
To trochę.
Ciemno, to chodźmy w jaśniejsze miejsce. Idź z tej strony może. Z tej strony świeci na to. Więc robimy krótki test. Pewnie się domyślacie, po co to jest. Chcę zobaczyć, czy chiński kask wytrzymuje uderzenie młotkiem. E, niech to będzie kawałek krawężnika. Wytrzymał.
No.
Nie wytrzymał.
O ja cię. No.
No jedno uderzenie pewnie by wytrzymał.
No ale to było lekkie.
Z- zobaczmy. No nie było takie lekkie. Myślę, że głową jakbym... To jest dość mocne uderzenie. Widzicie, punktowe uderzenie rozpierdzieliło cały to środek. Odpadł lakier. O, i dużo A B S-u tu jest. Mi się wydaje, że to się przyda. No widzicie, nie jest to jakiś szczyt, szczyt wytrzymałości. Jak będę miał droższy kask za tysiąc pięćset złotych, to też nim przypierdzielę młotkiem. Zobaczymy, czy się lepiej zachowuje. To wideo jest tylko na przyszłość.
Oła. No.
No. Hej, a to jest y, drugie wideo y, ze zbliżeniem na uszkodzenia. Jak widzicie, styropian w środku się wgiął. No nie za bardzo widać wszystko, ale mogę tu pójść do kuchni. O. Piękny, piękny rozpierdziel. Piękny. Katrina. Model China.